Dobry wieczór Państwu. Chciałem wszystkich bardzo serdecznie przywitać z okazji uroczystej okazji 95. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Pozwolę sobie w imieniu konsula ambasady polskiej z Wiednia serdecznie Was także powitać, który bardzo przeprasza, był zaproszony, chciał przyjechać, niestety w ostatniej chwili musiał wyjechać do Bratysławy. Prosiłbym teraz o krótkie zabranie głosu pani Uli Cieszewskiej. Proszę.
To nie głosy, tylko czytanie może. Dobry wieczór. Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Przystrojony portret dziadka, wzdłuż ram spływa czarna wstęga. Odszedł od nas Guc za światy, ból do głębi serca sięga. Żył dla Polski, walczył za nią. Na bój krwawy wiódł legiony, siał i orał dla ojczyzny. My zbieramy dzisiaj plony. Żołnierzyków mamy dzielnych, bacznie strzegą granic kraju. Od nas tylko dziś zależy, aby było nam jak w raju. Więc o przyszłość walczmy z połem, pod sztandarem z orłem białym, tylko pracą i nauką przysporzymy Polsce chwały. Dziękuję.
Jest mi niezmiernie miło, że możemy po raz pierwszy przed tak dużą publicznością przedstawić Państwu nasz zespół pieśni i tańca, który pod kierownictwem Agaty Mol, Ani Majda i Zosi Petryka zaprezentował krótki program Tańce Poloneza i Krakowiaka. Zapraszam serdecznie.
Jest mi teraz niezmiernie miło powitać chór z Polski, który przyjechał do nas z Gorlic i przedstawi przed Państwem program z okazji odzyskania 91. rocznicy odzyskania niepodległości Polski pod kierownictwem artystycznym pana Stanisława Dziedziaka. Serdecznie witamy.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz lud, nie damy podrzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im pieśnią dodawał sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i głów. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał pokrask ich brzmiał. I ciążył łańcuch, zwlekał świt, on wciąż śpiewał i grał. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli ilu ich, poczuli siłę i czas i pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki i rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam. Kto sam, ten nasz największy wróg. A śpiewak także był sam.
Puść panienko, stukają, wołają, puść panienko. Stukają, wołają, puść panienko, stukają, wołają, puść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czartacy.